Music cue.
You can fly away with me tonight. You can fly away with me tonight. Baby, let me take you for a ride. Yeah, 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 yeah. I got you, moonlight, you're my starlight. I need you all night. Come on, dance with me. I'm levitating.
Siemaneczko. <clears throat> Sorry, coś mi w gardle drapie. Z tej strony Łukasz i zapraszam was do kolejnej reakcji. Tym razem, mam nadzieję, <clears throat> wielki comeback BVNDIT z title trackiem Venom. Po samplach było dość ciekawie. Także zwiastuny też były ciekawe. Także jestem mega zainteresowany. No i muszę przyznać, <clears throat> że bardzo długo czekałem na ten comeback. Naprawdę. Już się martwiłem, że dostaniemy zaraz napis Disband. <clears throat> Kurczę. Ale coś mi problematyczne to gardło dzisiaj jest. Dobra, nie będę przedłużać. <clears throat> Także jedziemy. Tak? Jest, jest, okej.
Venom, venom, yeah.
Na pewno jest inne niż
다다다다 들어와. Listen up, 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 come on now.
poprzednie comebacki.
거대한 힘 숨길 수가 없지. 내 안에 다른 날 불러. 위험해 치명적이야. In my blood that I can taste it. 하늘 위, 위, 위. That, that's my pleasure. Things in the night time 즐겨봐. 이 떨림을 멈추지 마. 나나나나나나. Chillin' chillin' 익숙한 거리를 벗어나. Like arrow 네 심장을 겨눠 펑펑펑. 우주보다 높게 나를 물들여봐. 시원하게 질러. 지루할 틈은 없어. 느껴져 느껴져 느껴 like that.
Nie lubię takich pazurów.
느껴져 느껴져 느껴 like that. Shake it up 세상에 쏟아져라 speed speed. Venom venom yeah. Venom venom yeah. Like I do like I do like I do. 내일은 더 더 더 더 더 크게 외쳐줘 더 크게. You already know. Venom venom yeah.
Poszły w bardziej taką stronę, jak Everglow poszedł, nie?
내 눈에 모두 다 비슷해. 식상한 거 전부 다 킥해.
Taka nieco bardziej klubowa muzyka.
누가 누가 뭐래도 해보나 마나 I'm winner. 절대 멈추지 마. 완전히 다른 나.
Coś tam chyba jest ta próba wstrzelenia się w ten mainstream.
더 크게 신경 꺼 유치하게 굴지 마.
Mainstream, sorry.
웃어줄 생각은 없어. 나나나나나나. 가십 가십 나랑 물어
판단하지 마. If you want something, just do it. No one can stop this.
O?
우주보다 높게 나를 물들여봐. 시원하게 질러. 지루할 틈은 없어. 느껴져 느껴져 느껴 like that. 느껴져 느껴져 느껴 like that. Shake it up 세상에 소리쳐라. Spit spit. Venom Venom yeah. Venom Venom yeah. Like I do like I do like I do. 내 이름 더 더 더 더 더 크게 외쳐줘 더 크게. You already know. Venom Venom yeah. Slow and low. 더 타오르게. Slow and low. 다시 심장이 요동치게. 갖고 싶다면 don't give it up. 세상에 널 던져. Put it down. Spit it out louder. 숨이 날 숨이 날 숨이 날 숨이 날 사로잡을 toxic. Original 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 so let's pop it. Venom Venom yeah. Venom Venom yeah. Like I do like I do like I do. 내 이름 더 더 더 더 더 크게 외쳐줘 더 크게. You already know. Venom Venom yeah. Dum dum da dum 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 da dum dum. Let it burn. Dum dum da dum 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 da dum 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 da dum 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 da dum dum. 전부 꺼내 보여줘. Venom Venom yeah.
Hmm. To będzie ciężkie. To będzie ciężkie do ocenienia. <clears throat> Je-, jeżeli pod-, jeżeli podchodzę do tego tak, jak podeszłem do ostatniego comebacku Everglow, tak? <clears throat> Gdzie do Pirate podeszłem jak do, bardziej do takiej właśnie muzyki klubowej, tak? Jakiejś dyskoteki czy coś takiego. Okej, mega to pasuje do, do tego rzeczy. Ciężko mi stwierdzić, czy mi się ta piosenka spodoba, nie spod-, na pewno jest lepsza niż yy, co po tym półtorej roku Secret Number miał. <laughs> Ten. Tamten comeback mi się w ogóle nie podobał. <clears throat> Tutaj dziewczyny bardziej pokaz- chcą chyba pokazać pazur. Ta wytwórnia ich stara się pokazać bardziej taki pazur, gdzieś tam wstrzelić się w ten mm, taki mainstreamowy styl właśnie taki mocnego bitu, mocnego brzmienia.
<clears throat> Mówię, ciężko mi teraz ocenić. Prawdopodobnie i tak, wiesz, będę to parę razy jeszcze sobie słuchać. Yy. Gdybym był takim casualowym, nie wiem. Ciężko mi to akurat ocenić. Mówię, po zwiastunach i tak to wyglądało się naprawdę mega. Aktualnie jest dobrze. Nawet bym powiedział, że jest bardzo dobrze. Ale chyba jednak nie było aż takiego wow, nie było takiego szoku, którego się spodziewałem. Ale i tak na duży plus, na bardzo duży plus ten comeback jest. Mówię, prawdopodobnie parę razy jeszcze na... Znaczy parę razy. Na pewno sobie będę to słuchać od czasu do czasu. To nie mam absolutnie wątpliwości, bo naprawdę bardzo lubię BVNDIT i naprawdę mega długo czekałem na ten, ten comeback, więc jeszcze sobie oczywiście teraz za, za chwilę przesłucham cały album. A wam co? Dzięki za oglądanie. Jeżeli wam się to podobało, lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie, pamiętajcie o dzwoneczku. I widzimy się już niedługo, a będzie, będzie absolutnie na co reagować, bo końcówka maja i prawdopodobnie cały czerwiec to będzie po prostu rozwałka to totalna, jeżeli chodzi o comebacki. Także i debiuty, bo jest parę debiutów, którymi jestem zainteresowany, także trzymajcie się ciepło. Hejos!